Cześć, dzień dobry, witam wszystkich. Ja jestem Forever, zapraszam do kolejnego materiału na kanale. Dzisiaj, moi drodzy, pokażę wam kilka takich fajnych e, triczków, e, rzeczy i smaczków, o których mogliście nie wiedzieć, o których może nie słyszeliście albo nie wiedzieliście, że, da, że tak da się zrobić. I to będą takie triki, które też e, pozwolą wam e, samemu wpaść na jakiś taki pomysł zagrania, coś tego, tego typu, albo żeby zaproponować e, tam teammateom, jeśli gracie z jakąś tam piątką znajomych, coś tego typu, gdzie rzeczy te wam pomogą być troszkę lepszym, no i przede wszystkim odróżnią was od takiego bota, który gra sobie, wiecie, na Mirażu, gra sobie na Nuczku, gra sobie na Anubisie i zna mniej więcej podstawy, wie co i jak, wie co jest pięć, ale te pięć nie zawsze jest trafiane jakby w dziesiątkę. Także mam nadzieję, że materiał wam się yy, przyda, spodoba. Jeśli tak, łapeczka w górę mile widziana, suba, jeśli interesuje was taki content i cóż, życzę wam miłego oglądania. Enjoy! Obczajcie stronkę C S G O skins kropka com, na której możesz otwierać skrzynki z C S A, brać udział w bitwach na skrzynki oraz wymieniać swoje skiny na coś lepszego. Skorzystajcie z mojego kodu FOREVER, aby odebrać dwa złote dziesięć groszy na start dla nowych użytkowników oraz dziesięć procent bonusu do doładowania. Pamiętajcie też o otwieraniu dziennej skrzynki, która jest oczywiście za darmo. Na stronie odbywają się też regularnie różnego rodzaju eventy, w których możecie wziąć oczywiście udział i zgarnąć skiny za punkty eventowe. C S G O Skins, link macie w opisie, polecam i pozdro! Zacznijmy sobie od Miraża. No, Shonkers to jest pierwszy trik. Myślicie sobie, kurde, nie no, debil jakiś, odkrył Amerykę, no palak na, mara, na rampę, nie? Ale po pierwsze, palak właśnie jest taki do dupy. Niby każdy wie, jak palić rampę, nie? Okazuje się, że nie, no bo rzuci palaka, a potem wie-, wielcy ludzie w szoku, no jak on mnie widział, nie? Przecież palak tak pali rampę, że są te płomienie i te płomienie blokują wizję. Otóż, no, no nie blokują, wszystko widać. To prawda, palak jest rzucony w ten sposób, że wiecie, trochę tam ten damage będzie i tak dalej, ale jest palak, który, który robi i jedno i drugie, czyli, yy, robi damage. To prawda, wiecie, wszystkie palaki w C S dwa są takie, że możecie przez niego wybiec, zabić i stracić może trzydzieści czterdzieści H P. A gościu, który rzuca tego palaka i się nie patrzy w to miejsce, które spalił, nagle jest w szoku, bo mówi, kurde, no gościu debil wchodzi w palaka i mnie zabija, o co chodzi. Ale tutaj też będzie palak, yy, który blokuje wizję. Rzucamy go mniej więcej w ten sposób, patrząc się właśnie tutaj na to, na to okienko, nie? Na to ostatnie okienko tego budynku. I ten palak tak pali, że zobaczcie, że ten centralny płomień wybucha na środku i nie widać w ogóle nikogo, kto mógłby tam, e, wiecie, przebiegać. Więc nie dość właśnie, że pali to miejsce, co prawda jak go rzucicie troszkę później albo wyżej, to ten centralny płomień i tak blokuje wizję, ale jak będzie, wiecie, taki ten palak rozlany, no to prawdopodobnie gość tam troszkę tego H P straci po to, żeby gościa pod schodami złapać. Ale kiedy leci ten palak, to moi drodzy, gościu w konie już dawno, dawno przebiega. Bo załóżmy, że właśnie leci ten, leci ten palak, leci palak, wywalany jest ten płomień, a gościu wtedy, wiecie, dopiero wchodzi powiedzmy tam na, na rampie kasy. Także to jest pierwszy taki, można powiedzieć, yy, triczek, jak poprawnie palić rampę. Druga taka zagrywka jest bardzo prosta, bardzo oczywista. Oczywi- oczywiście no nie jest zalecana wtedy, kiedy na bombsite yy, A jest dwóch C T-ków, ale chodzi właśnie o e, fake smoki na A, który pierwszy to był smoke na dżunglę, drugi to był smoke mniej więcej na, na schody. To są takie, wiecie, fake smoki, no jeśli ktoś gra powiedzmy C T i widzi, że, le, że lecą te smoki, nagle patrzy, kurde, smoki, ten schody są zasmokowane, o co chodzi? Przecież tutaj w ogóle nie leci żaden smoke, nie? Ale patrzy, że tutaj. Więc te granaty nie mają sensu na początku rundy, to, to w ogóle nie będzie, nie będzie fake. Już lepszy byłby fake rzucając powiedzmy spod rampy, ale na przykład jeśli jesteście w jakiejś sytuacji jeden na dwa, coś tego typu i gościu gra z A B S a, więc kiedy skaczecie, to zobaczcie, że na radarze, że wasz tutaj jakby promień tego skoku, dźwięku, kiedy wydajecie, pokazuje się na Edwardzie, więc zakładając, że w sytuacji dwa na jeden, kiedy zostało, zostaje dwóch C T-ków, prawdopodobnie jeden na A, drugi na B, wy jesteście sami, no to on będzie grał prawdopodobnie gdzieś z A B S a, żeby słyszeć zeskok, potem wyskoczyć, jak plantujecie paki i tak dalej, więc spokojnie ten, te smoki można rzucić i wtedy wiecie, podejść sobie na bombsite B i usłyszeć rotację. Jeśli go się będzie rotował, spokojnie możecie takie smoki wykorzystać właśnie na, na fake bombsite'u A i, i tyle. Teraz mamy, moi kochani, mapkę The Nuke. Nuke'a każdy potrafi grać i tak dalej, ale nie wiem, czy wiecie, że z tego miejsca i z tego, mniej więcej chyba tutaj, można skanować gościa, który plantuje pakę. To jest bodajże skan na gościa, który plantuje, wiecie, tam gdzieś na, na V P. Mniej więcej tutaj można sobie tak celować pomiędzy tym schodkiem a tą czarną linią, jakoś tutaj. Wtedy jeśli gościu ma, ma mało, jest powiedzmy na strzała czy coś tego typu, no to można spokojnie jakby starać się skanować właśnie to, yy, tą stronę tutaj, jak jest plant na V P. No bo czasami wiecie, ludzie plantują tutaj, czasami chcą na szybko jakoś tutaj, więc możliwe, że tym sprayem takiego jednego yy, digla traficie. Natomiast drugi jest mniej więcej yy, chyba w tym miejscu, pomiędzy tymi dwoma liniami.
No i jak możecie zobaczyć, że te, te strzały są tutaj, o, przepraszam, z tej strony, wzdłuż tej linii. Te strzały są idealne, jak widzicie, za, za silo. Więc to jest dobre, kiedy na przykład terroryści, wiecie, zjeżdżają, rozbijają drzwi, zjeżdżają wenty, jest szybki tam powiedzmy plant, gościu, który biegnie z paką, jest obijany, więc wtedy przychodzicie wtedy tutaj, staracie się palić z digla, jeśli macie tyle, ile jesteście w stanie yy, zrobić. Oczywiście z A W P-ki równie dobrze też to, też to przechodzi, więc prawdopodobnie jest jakaś mniejsza, większa szansa na to, żeby takiego gościa, który plantuje pakę, załatwić. Kolejna sytuacja to mamy czasami problemy z zajmowaniem yy, podwójnych drzwi, że ludzie, wiecie, rozbijają sobie szybę i tam jakoś z dupy palą długie. Okazuje się, że ten pala, takie palaki są do dupy, no bo ziomki mogą stać tutaj, mogą stać na takim, wiecie, off-anglu, bo kiedy się zejdzie, no to to jest druga pozycja, jaką się sprawdza, gość może na przykład stać tutaj. Więc kiedy macie rozbite właśnie te, te szyby, szukacie tej ciemnej linii i celujecie troszkę poniżej. Więc wtedy ten palak całe długie wam pali. Całe, pali wam nawet wam tą wnękę. Pali wam całe długie, więc jedynie co musicie sprawdzać, to sobie tą pozycję, potem swingnąć tutaj i zajmujecie całe podwójne drzwi. I w sumie tyle, bo ile razy było tak, że ludzie zajmowali długie, mówi dobra, długie spalone, plantuj na długie, czy tam na podwójne drzwi. E, okazuje się, że kiedy ziomek plantuje na, na V P, powiedzmy tutaj leży smoke, okazuje się, że cetek za tymi drzwiami stoi, otwiera, kasuje, zamyka, cofa jeszcze, bo tutaj ten palak powiedzmy jeszcze widnieje, więc wtedy jest w stanie uciec przed T T, którzy stoją tutaj na schodach i bo źle spalili. Jeszcze grając po stronie tutaj już najlepiej C T, można sobie rozbić te drzwi, zostawiając tylko połowę. Roz-, możecie sobie z rampy rozbić prawą stronę drzwi. Zaraz wam pokażę, jak to zrobić. Kiedy stoicie na rampie, macie tutaj właśnie takie, e, te barierki. I taka najbardziej rozjaśniona barierka to jest właśnie ta. I celujecie troszkę po lewej stronie. Rzucacie nade'a z lewego przycisku mysz-, y, myszy i rozbijacie sobie te drzwi, nie? Wtedy możecie sobie prze-, przechodzić przez drzwi. Myk jest taki, że zobaczcie, że kiedy T T podchodzi właśnie tutaj z Feniksa, no to cały czas widzi, że długie są, e, zamknięte. Możecie jako C T stać w ten sposób, sobie wiecie, e, skakać i tak dalej, zafejkować zamykanie drzwi, że niby chowacie się w długich, potem oni do ciebie, wiecie, do was, do was podbiegają, swingujecie na nich i robicie naprawdę bardzo, bardzo, bardzo proste, proste fragi. Kiedy uda wam się na przykład załatwić, schować, no to też ma, macie, łapiecie crossa sobie do długich, znaczy do, do aqua. Więc tutaj macie naprawdę bardzo fajną e, rzecz do wykorzystania, z tym, że problem może być z samym rzuceniem nade'a w taki sposób, żeby te drzwi zostały rozbite, ponieważ jeśli rzucicie je e, zbyt bardzo do prawej, no to nade wybuchnie gdzieś powiedzmy tutaj i obrażenia z tego granatu nie wpłyną na prawą stronę drzwi. Więc drzwi po prostu nie zostaną rozbite i wtedy dupa z całego tego triku. Musicie wejść sobie na mapkę i popatrzeć mniej więcej, w, które, w którą tą barierkę sobie pocelować. I też w zależności od tego, jakie macie ustawienia graficzne. Czasami są takie, wiecie, jeśli gracie na do dupy ustawieniach, te barierki będą wam się na daleko rozmazywały, więc musicie po prostu starać się ustawić te ustawienia graficzne pod siebie, żebyście rozróżniali barierki i żebyście wybrali tą najjaśniejszą i dali celownik troszkę do lewej. Dobra, moi drodzy, mamy Anubisa. Jak tutaj jest ktoś w drużynie, kto rzuca jakieś tam insta smoki na mida i wtedy jest na przykład call, żeby zajmować sobie tego mida. No to możecie wy jako T T ustawić się tutaj, celować mniej więcej w, tutaj w ten narożnik, trzymać lewy i biegniecie do momentu, aż miniecie ten, tą wystającą belkę. Rzućmy sobie jeszcze tamtego smoka i zobaczcie, jak ten palak mniej więcej wybucha. On zajmuje wszystko, nawet okolice wtedy drzwi. Jeśli go rzucicie właśnie dobrze, to całe te, całe te drzwi są, moi drodzy, palone. I wtedy bardzo łatwo takiego C T K jest, moi drodzy, wyrzucić. Z tym, że widzicie, że ten palak czasami tak się rozlewa, że się nie rozlewa. O, teraz akurat spalił wszystko. Wcześniejszy palak palił tą stronę. No, zależnie jak to się, wiecie, rozleje, możecie sobie właśnie po tym, po tym właśnie smoku, tutaj palaku, jeszcze jakiś fleszek do lewej, ktoś wam rzuci flesza, możecie sobie łatwo, bardzo łatwo zająć mida i wtedy przechodzimy do kolejnego triku, ponieważ kiedy ludzie, kiedy Terro zajmie mida sobie, no to C T zazwyczaj gra temple kamery. I teraz przechodzimy do kolejnego triku. Załóżmy, że mamy tutaj C T K, który jest tam poobijany, bo dostał powiedzmy jakieś tam hity czy coś tego typu. No i jeśli zajmujemy mida, no to najłatwiej jest zrobić sobie split do A, więc wtedy tutaj zostawiamy sobie jakiegoś ziuta na tym A i ten ziut z tego A daje takie dwa granaty. I te granaty lecą mniej więcej w ten sposób, że znajdują typa, który się właśnie chowa z tego mida do kamer, więc można pizgnąć taką sekwencję granatów na, bomb, na Anubisie, na bombsite A.
I skasować typa z kamery. To jest bardzo, bardzo szybki, bardzo prosty trik, tylko właśnie żebyście wiedzieli, jak się ustawić, ponieważ jeśli rzucicie jakoś yy, krzywo tego nade'a, no to on odbije się tutaj o ścianę. Znaczy o ścianę, od tego narożnika, który tak akurat jest skonstruowany, że ten nade nie wpadnie do środka, tylko odbije się i walnie w ścianę i nie zadacie prawdopodobnie żadnych, ewentualnie jakieś minimalne obrażenia gościowi, który stoi w kamerach. Teraz, moi drodzy, gratka dla tych, którzy grają na bombsite A po stronie C T. Możecie tutaj rzucić sobie takiego palaka, trzymając prawy, lewy, to jest taki, wiecie, palak jakby anty-rush. To znaczy i tak tego, tego palaka zgasi, ale właśnie jeśli zgasi, no to macie od razu informację taką, że terroryści rushują bombsite A. Wtedy macie jakby czas ustawić się i tak dalej, nie, nie, wtedy nie rushujecie sobie, nie zajmujecie maina jakoś agresywnie, no bo słyszycie rush i oni napierdzielają do was na bombsite A. Ale jeśli gracie sobie powoli, leci ten palak tam pod tego maina, gracie na przykład na filarze, to kiedy terror was tutaj właśnie pali, możecie użyć właśnie takiego gaszaka. I wtedy ten gaszak z perspektywy C T wygląda w taki sposób, że oni myślą, że stoicie w tym smoku, nie jesteście w stanie wychylić. A co się okazuje? Staj, stajecie tutaj i możecie na nich spokojnie wychylać. Jest też właśnie drugi, drugi smoke, który rzucacie, nie pamiętam właśnie, w którym miejscu celujecie. Ale on się rozlewa w taki sposób, że możecie sobie cofnąć tutaj, kliknąć jakoś, jakoś z tej strony i starać się, wiecie, jakoś grać tam na, na czas i tym podobne. Jedyne, co Tero może zrobić w takim wypadku, to postarać się rzucić granat, żeby tego smoka rozwalić. No po prostu muszą was wysadzić granatami. A przeważnie e, mają palaki, flesze, e, smoki. Tych nade'ów tam rzadko widzę, przynajmniej w moim przypadku, z mojego doświadczenia tych nade'ów mało, mało tutaj lata. Ogólnie, jeśli wchodzą na, na bombsite A. Głównie lecą smoki, palaki, flesze. Może jakiś tam typ rzuci nade'a za besa, ale to jest tyle. To jest jeden, jeden granat. Więc takie, takie smoki możecie sobie tutaj rzucać. Czyli tutaj w ten, w ten róg, ewentualnie ten. Wtedy macie takie ściany tych smoków, tych granatów, tylko że z tego, co rzucacie tutaj, możecie pikować jakby przed smokiem z filara, natomiast tutaj, kiedy ten smok wybucha, możecie pikować właśnie sobie z tej strony. Także to są, wiecie, takie bardzo proste rzeczy, które ułatwią wam granie, ułatwią wam jakby zdobywanie też pozycji na mapie, zbieranie informacji i tym podobne, ale przede wszystkim odróżnią was od takich bobów, od takich nubów, botów, którzy lecą tylko na, na aima, ale słuchajcie, jeśli do, do samego aima, do samego strzelania do, dodacie jeszcze właśnie dobre granaty tego typu, co wam tutaj pokazałem, lub też inne, swojego jakiegoś tam, ze swojego arsenału, ze swojego mm, warsztatu, które sami tam ogarnęliście albo podejrzeliście na jakichś tam shortsach, no to jeśli dodacie do tego właśnie aim granaty, to przeciwnicy nie mają szans, ponieważ wiecie, strzelać dobrze każdy potrafi, biegać i strzelać w tej grze, uwierzcie mi, że każdy potrafi, ale żeby do tego dodać jeszcze jakieś granaty, to wtedy przeciwnik jest dosłownie bez szans. Także mam nadzieję, że przede wszystkim ten materiał wam się przyda, że wykorzystacie tutaj jakiegoś rodzaju właśnie triki, granaty to nie są trudne rzeczy. Najtrudniejszy tutaj to był ten nade chyba na te podwójne drzwi na niuku. Reszta to jest banalnie prosta, każdy z was będzie w stanie to zrobić na spokojnie z palcem w dupie. Ale wiecie, no bez palca w dupie, no bo lewa ręka na klawiaturze, prawa na myszce, no ten palec no, no nie ma jak. Także z mojej strony tyle, dzięki serdeczne, trzymajcie się i do następnego razu. Elo! Psz.